Więc druga rzecz, co zrobić z lękiem, kiedy się pojawi. Kiedy jutro wstaniesz rano, pójdziesz do pracy, pojawi się coś, co spowoduje w tobie lęk. Kiedyś usłyszałem taką prostą wskazówkę. Co zrobić z lękiem? Zaproś tam Jezusa. Weź Jezusa pod rękę, weź Jezusa pod pachę i tam pójdź. My tak często uciekamy od Jezusa, kiedy się boimy. Bo może nie wypada się bać. Może powinienem być taki bardziej dojrzały duchowo. Weź tam Jezusa i pójdź tam z Jezusem. I często mówię na głos: Jezu, nie zgadzam się na ten lęk, bo Ty jesteś księciem pokoju. Tam, gdzie Ty jesteś, tam nie ma lęku. Dlatego w imię Jezusa nakazuję temu lękowi odejść. I włączam uwielbienie. Zaczynam czytać Słowo Boże i czekam, aż przyjdzie pokój. Wtedy, kiedy przyjdzie pokój, to znak, że bitwa jest wygrana.